Zakaz żucia gumy w Singapurze. Wyobraź sobie, że jedziesz do Singapuru, wyciągasz gumę do żucia i właśnie złamałeś prawo. W tym państwie obowiązuje całkowity zakaz sprzedaży i importu gumy. Wszystko po to, by miasto pozostawało czyste i zadbane. Lepka guma przyklejona do chodników czy siedzeń w metrze to już historia. Nie wolno chodzić z zakrytą twarzą w Wenecji. Wenecja słynie z karnawału i masek, ale na co dzień sprawa wygląda zupełnie inaczej. Od kilku lat obowiązuje zakaz chodzenia po mieście w pełnym przebraniu z zakrytą twarzą. To efekt prób ograniczenia przestępczości. Karnawałowe maski tylko w czasie festiwalu. Zakaz karmienia gołębi w Wenecji. Zostajemy jeszcze chwilę we Włoszech. Władze Wenecji wprowadziły zakaz karmienia gołębi na placu Świętego Marka. Choć turyści uwielbiali robić sobie zdjęcia z ptakami na ramionach, gołębie wyrządzały ogromne szkody historycznym budowlom. Teraz każdy, kto wysypie okruszki, może dostać wysoki mandat. Zakaz noszenia zbroi w parlamencie Wielkiej Brytanii. Brzmi jak żart, ale to prawo nadal obowiązuje. Oficjalnie nikt nie może wejść do budynku brytyjskiego parlamentu w pełnej zbroi. Przepis pochodzi ze średniowiecza, kiedy rycerze rzeczywiście mogli próbować wywierać presję na władców, pokazując swoją siłę. Dziś to bardziej ciekawostka niż realne zagrożenie. Zakaz zmiany żarówek w Australii, stan Wiktoria. Wyobraź sobie, że przepaliła ci się żarówka. Sięgasz po nową, wkręcasz i złamałeś prawo. Przynajmniej tak było jeszcze niedawno w australijskim stanie Wiktoria, gdzie wymiana żarówek była zarezerwowana tylko dla licencjonowanych elektryków. Na szczęście dziś już z tego absurdu zrezygnowano. A które z tych praw rozbawiło cię najbardziej? A może znasz inne jeszcze dziwniejsze przepisy? Daj znać w komentarzu. Jeśli podobał ci się ten odcinek, zostaw łapkę, suba i włącz dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych ciekawostek.